Cześć, witam widzowie i <clears throat> witam was na kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj będziemy przechodzić tę oto obby. Długa droga, ale no, trzeba spróbować. Dobra, więc zaczynamy. Tu, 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 tu. O, nawet nie trudne. Okej. Po tych piłkach skaczemy. Okej. Jest. Jest, jest, jest. O co tu chodzi? Takie łatwe? Okej, więc chodźmy. Tu, tu, tu. Mamy. A trzeba po tym. Jest łatwe. Okej, jest. To trudne. No nie. Spróbujemy teraz to. Jest. Teraz to. Nie, nie udało się. To. Może to? Jest. Miałem tu wybrać to. Jest. Tu. Okej. Dobra, lecimy. Lecimy tu, tu. Co to jest w ogóle? Co to jest? O, i tu jesteśmy? A to co to jest? Przejść tylko trzeba? Okej, to nie jest zbyt trudne. Tu. Aha, okej, tu. Znowu? Naprawdę? Nie, nie chcę. Dobra. Co tu? Naprawdę? Naprawdę? Nie, czekaj. Ja w dobre miejsce szedłem teraz? Nie, to gdzie to ma być? A, tu, okej, bo tu jeszcze nie byłem. Tu, idę tu. Żeby nie dotknąć tego. O, powiększa się gościu. Ja też się powiększę. Ło! Ale dobra, już się... O!
Jakiś że malutki jest. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem. Mhm. Okej. Okej. No to taką wielkość dajmy sobie. No nie. Teraz trudno to trochę teraz. Dobra. Co? No nie. Tu. No nie. No nie. Tu. Nie. Dobra, co? Teraz się już powinno udać. Aha, podwójny skok zrobiłem i spadłem. Dobra. Spróbujmy wreszcie ukończyć to. I ukończone. O kurde. Łatwe to jest. Tu, tu, stach, tu, tu. O nie. No idziemy po tych. Jeszcze raz. A kiedy to przejdę? Kiedy to przejdę? No nie. Dobra, tu jest. Jestem. Nie można tego dotknąć. Co? No co tam? Mamy. Nie, nie chcę. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. A. Dobra, więc nie wiem, skończymy ten odcinek. Następnym razem będziemy jeszcze dalej przechodzić. Żegnam widzowie, pa!